W dzisiejszym odcinku poznacie pięć najprzydatniejszych synonimów słówka bitte, czyli proszę, dzięki którym będziecie jeszcze lepiej brzmieć po niemiecku. Gotowi? No to łapka w górę i zaczynamy. Synonim numer jeden. Gern geschehen. Wyobraźcie sobie, że podwozicie kolegę do pracy. Wysiadając, kolega mówi wam danke, czyli dziękuję, danke. W odpowiedzi zamiast mówić bitte sehr, czyli proszę bardzo, bitte sehr, albo bitte schön, czyli proszę pięknie, bitte schön, możecie powiedzieć gern geschehen. Zwrot ten dosłownie można by przetłumaczyć na stało się to z przyjemnością. Jednak niedosłownie tłumaczymy go na nie ma za co lub też cała przyjemność po mojej stronie. Gern geschehen. W języku potocznym gern geschehen, czyli nie ma za co, skracane jest często do samego gerne lub nawet gern. Nie zdziwcie się więc, gdy po tym jak komuś podziękujecie mówiąc danke, czyli dziękuję, ten ktoś odpowie wam krótko gern, czyli nie ma za co, gern. Synonim numer dwa. Keine Ursache. Wszyscy znają chyba wyrażenie kein Problem, czyli żaden problem. Kein Problem możemy użyć zamiast bitte, czyli proszę, na przykład po tym jak sąsiadka podziękuje nam za odebranie paczki od kuriera podczas jej nieobecności. A zamiast wyrażenia kein Problem moglibyśmy użyć też wyrażenia keine Ursache, czyli to drobnostka. Keine Ursache. Alternatywnie moglibyśmy też powiedzieć kein Thema, czyli nie ma tematu, kein Thema, a nawet kein Ding, czyli nie ma sprawy, kein Ding. Synonim numer trzy. Nichts zu danken. A teraz wyobraźcie sobie, że jesteście w sklepie i dzwoni do was kolega, prosząc, żebyście coś dla niego kupili. Gdy wam podziękuję, zamiast bitte możecie użyć wyrażenia nichts zu danken, czyli nie ma za co dziękować. Nichts zu danken. A tak swoją drogą, jeżeli ten odcinek się wam podoba, udostępnijcie go proszę znajomym. Dziękuję. A my przechodzimy do synonimu numer cztery, czyli wyrażenia nicht der Rede wert. Wyobraźcie sobie, że odebraliście z lotniska koleżankę. Ta wam dziękuję, a wy zamiast bitte, czyli proszę, możecie użyć wyrażenia nicht der Rede wert, czyli nie ma o czym mówić. Nicht der Rede wert. I synonim numer pięć. Wofür hat man denn Freunde? A teraz wyobraźmy sobie, że pomogliśmy koleżance przy przeprowadzce. W momencie, gdy odkładamy ostatni, wypełniony po brzegi rzeczami karton do samochodu, koleżanka mówi nam vielen Dank für deine Hilfe, czyli wielkie dzięki za twoją pomoc.
Vielen Dank für deine Hilfe. W takiej sytuacji możemy odpowiedzieć pytaniem, czyli wofür hat man denn Freunde, czyli od czego ma się przyjaciół. Wofür hat man denn Freunde? A jeśli spodobały Ci się te potoczne zwroty w dzisiejszym odcinku, jeszcze bardziej spodoba Ci się mój intensywny kurs niemiecki w sześć miesięcy, dzięki któremu zrozumiesz gramatykę, nauczysz się mówić i rozumieć Niemców. Kliknij link w opisie i dowiedz się więcej. A teraz, ponieważ to ćwiczenie czyni mistrza, pora na zadanie dla Was. Wyobraźmy sobie, że postawiliśmy koledze w barze piwo, za co oczywiście ten nam dziękuje. Jakiego zwrotu zamiast bitte moglibyśmy w takiej sytuacji użyć? Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj więc naszej aplikacji Język w piętnaście minut. To jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz krótkie, praktyczne lekcje z prawdziwym nauczycielem. Poznasz przydatne zwroty, osłuchasz się z językiem niemieckim, nauczysz się mówić i zapamiętasz z łatwością dzięki inteligentnemu systemowi powtórek. Wejdź teraz na stronę język w piętnaście minut kropka p l i spróbuj naszych darmowych lekcji. Bitte nicht um eine leichte Bürde, bitte um einen starken Rücken. Nie proś o lżejsze brzemię, tylko o silniejsze plecy. Theodore Roosevelt.